Edwardzie, skąd znasz Jezusa? Jakie są twoje źródła wiedzy? Jakie są źródła twojej znajomości Jezusa?
E, dwa.
Mhm.
Życie,
Mhm.
ale życie, życie sprawdzam z Biblią.
Mhm. A jeżeli ktoś powołuje się na dokładnie te same dwa źródła, życie i Biblię, i, i ma inne zupełnie zdanie na temat tego, co Jezus naucza, czego oczekuje i tak dalej, to jak to tłumaczysz?
Tak? Daj mi przykład tego.
No na przykład są ludzie, którzy powołują się na życie i na Biblię i mówią, że uczynki są konieczne do zbawienia. Że należy wierzyć i wykonywać uczynki.
Gdybyśmy, tak, gdybyśmy dłużej sobie porozmawiali, przypuszczam, że doszlibyśmy do porozumienia. Powiedzielibyśmy sobie, że to jest kwestia tylko pewne, pewnego wyrażania rzeczy, a nie kwestia meritum.
Mhm. Czyli po prostu cały, cała druga połowa szesnastego wieku, czyli Trydent i deklara konfesje protestanckie, to po prostu było nieporozumienie.
To znaczy, mógł, nie, to też jest zbyt ostre dla mnie wyrażenie.
Gdyby tak się przyjrzeli, to by się dogadali, a tak jakoś tak nie zrozumieli się po prostu, tak? Nie ma sprawy.
Nie, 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 według mnie nie.
Ale moje pytanie, bo dokończy się czas, jak to tłumaczysz, że są ludzie, którzy się powołują na to samo źródło, a dochodzą do innych wniosków?
W, mm, bardzo różne przyczyny mogą być tego powodem. Bardzo różne. Jest, jest.